Co to jest?
Kapeć, kapeć nie.
Kwa kwa kwa. To będzie moje nowe powiedzonko.
A, tylko żartowałem, moje nowe powiedzonko to mam wy... Trzęść dupą, pokaż, suko, co masz. Po prostu trzęść dupą, suko, pokaż, co masz.
O nie! Rozdupcyli mi radyjko. To ja chcę tu rozkręcić nieziemską, międzyplanetarną, wyjebaną w kosmos imprezkę, a wy mi z laserkami wyjeżdżacie? Łapcie to skurwysyny. Rym cym cym, z dupy dym. Nie ma to jak soczysty pierdobekopsik po ostrym kepsie. To jest prawdziwa kosmiczna technologia, a nie jakieś tam zielone frajery i ich lasery. A teraz czas wracać do domu. Bingo, to musi być szoferka tego kombajnu. To nie może być trudniejsze od jazdy Mercedesem. A poza tym byłem mistrzem w Space Invaders. No to lecimy. To znaczy...
Fruniemy, fruu!
O mamo, gdzie tu są hamulce?
Mission failed.